Moi drodzy, dzisiaj mały eksperyment. Tutaj w pracowni piecyk a la grillowaty, rakietowy. Tutaj najprostsza konstrukcja ze złomu, 30 minut pracy. Tutaj już bardziej wykwintna konstrukcja i pomalowana farbą ognioodporną. Tutaj kilka cegieł, no parę złożonych razem. I tutaj ognisko takie ze specjalną dziurą, żeby zagotować wodę. We wszystkich piecykach mniej więcej w tym samym czasie zagotowała się woda, w zależności tutaj właśnie od gałązek, które były wkładane i no właśnie jakiegoś papieru. Ale można powiedzieć, że wszystkie te konstrukcje dzisiaj spełniły swoją funkcję. Natomiast zwracamy uwagę, że w tym najmniejszym piecyku Irysia najszybciej zagotowała wodę, zajęło to 2 litry niecałe 10 minut małymi gałązkami. Jest on najlżejszej konstrukcji, najłatwiejszy w transporcie, logistyce, więc tutaj też chyba o to chodzi w razie potrzeb.